Ty, aż się w innym miejscu zrespiliśmy. O! Przestraszyłem się go!
I decided to come in.
Jak on tu wszedł, to ja się go tak zasrałem normalnie, jak, się go, jak go zobaczyłem. O! Chodź do wentów! Do wentów! Dobra, tam, ty to jesteś. O tak. Praca, praca. Job. Steve Jobs, Stefan pracę.
Sklirowałeś wszystkie wenty?
Tak!
Już?
<laughs> No!
Speedrun jakiś ty robisz tu.
Stefan pracę, mówiłem, no.
Nie mów praca, bo dostaniesz bana.
<laughs> No faktycznie. Ej, no nie popychaj mnie! Nie! Pod mapę spadłem!
Nie.
Jestem tu. No nie popychaj mnie, debilu!
<laughs> Chica bomba.
Już myślałem, że to koniec był. Ej, wydaje mi się, że powinniśmy otworzy otworzyć drzwi i let it happen. Otwieramy cicę?
Nie. Nie lubię.
Ale możesz się schować w wencie.
Ale ona za nami pójdzie przecież.
Skąd wiesz? <laughs> Mam lepszy pomysł. Schowaj się w wencie i oboje się schowamy w wencie.
Ale nie może być w wencie za długo, bo się udusisz przecież.
Nie mów mi tak.
<laughs> Okej.
Ale zaufaj mi.
Ja bym się schował na przykład do pokoju.
No ale oni tam wchodzą.
Nie zawsze. <laughs> Jaki masz... Skąd wiesz, że akurat wejdą teraz? Ej, bo on się aktywował chyba.
Nie obchodzi mnie to. Chodź. Tu jest kibel.
Ej!
O! Nie idzie za nami, nie idzie za nami, nie idzie za nami, nie idzie za nami, nie idzie za nami.
Nie idzie?
Wracaj się tu! Wracamy tam. Ej, on kampi na nas.
Zamknąć mu drzwi?
Nie wiem. A chcesz? Dawaj.
Nie.
Dawaj. Ale prank! <laughs> Ale ty, cały czas na kucaka chodzimy.
<laughs> Opłacalne to jest.
Ja wiem.
Pay to win S.
Ej, tu mi. Ciekawe, czy nam energii brakło. Ej, krzyknij. <laughs> Okej.
Listen, I know those animatronics give you trouble, and it may seem they get worse each night,
Oh. Oh yeah.
Co to jest?
but as you can see, touched.
Oh yeah. Oh yeah.
Nothing to worry about.
Oh yeah. Patrz.
To mogę się teraz.
Nie patrzałeś.
Patrzałem.
Pumpkin!
Słyszę jeszcze jednego.
O! Ty debilu! No nie rób mi tak! Utknąłem! Pumpkin!
O!
<laughs> Jak się zesrałem.
Nie spodziewałem się tego!
O. Cześć.
O, szczerze, to jest moja reakcja.
No, <laughs> szczerze.
O, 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 pumpkin! Myślisz, że ona tu dalej jest?
Testujemy to, co mówiłeś?
Tak. Testuj. Ty, no widzisz? Mówiłem ci. O nie! Pumpkin!
Popcorn. Tak!
No chyba to jaja robisz. Jola?
Sprawdź kuchnię.
<laughs> Wiadomości! Wiadomości normalnie. Z przeszłości do mnie przemawiają. No nie, no ty! Grimace Shake, no.
Sprawdź kuchnię.
No wiadomości do mnie mówią, kurde. <laughs> Jak ty powiesz trzeci raz, sprawdź kuchnię.
<laughs> Ej, ja zacząłem krzyczeć na cały głos pedofil w voice chacie, się dopiero skapałem, że to voice chat.
<laughs> Pomocy Freakbot? <laughs> Nie no. Przeżyliśmy to jakoś. Ty nie wiesz, co tam się działo.
Ja, ja zginąłem, bo ja w ogóle uciekałem przed, przed kim, nie wiem, przed Grimace Shake'iem chyba i chciałem pójść do kibla, a tam jakiś Italiano stał i kampił na mnie.
<laughs> Widzę El Patito.
Ten se siedzi.
Ej!
Kluczy.
Ej!
Co?
Ej!
Co? Widzę to. Ej! Ucieka!
Do wenta, do wenta, do wenta, do wenta! No słyszę to! Ty, alarm bombowy!
Właśnie słyszę.
Alarm bombowy! Ej, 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 ej!
Widzę. Aaaa!
O, on jest szybki, on jest szybki, on jest szybki!
Wiem, wiem, bardzo szybki, za szybki nawet.
Do biura, do biura, do biura, do biura, do biura!
Do biura, no.
Nie mogę otworzyć!
Aaaa.
Jeszcze raz. Czemu tam się wszystko nagle paliło?
No właśnie, alarm bombowy.
I alarm bombowy był. Cześć! Ej, Pumpkin!
Ale się zesrałem. O wow.
Żyjesz? Krzyknij, jak mnie słyszysz. O! Słyszę cię!
Freddy's. Five Nights. Five Nights at Freddy's. Co?
O! Travis Scott!
Gdzie, co?
Ty! O, o, o wow!
Ja. Spin, spin, spin.
Ja ci, ja ci udostępniam ekran. Ej, zobacz.
Widzę.
Travis Scott. O. Wow, <laughs> ty chodzisz normalnie.
Jestem modelem. Przed to.
Cześć. Pumpkin. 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 Pumpkin.
Amlolo.
Poszukam kluczy. Co jest to? Ty jesteś chory na łeb.
Coś tu słyszałeś?
No słyszałem, ciężko było nie słyszeć.
<laughs>
Travis Scott to twoja nowa piosenka? <laughs> Ej, szczerze nie mam pojęcia, gdzie jest ten klucz. Ej, nie mam pojęcia, gdzie jest ten klucz. No masz mi pomóc, Travis Scott, no. Czemu mi masz głową na nie? O, pokaż mi drogę.
O.
Travis Scott, ja nie wiem, gdzie to jest. <laughs>
Niech królik się poświęci.
Co?
Ja ci pomogę.
Czy mam się poświęcić?
Tak.
Dobrze, dobrze. Travis Scott, zamknij się! Pumpkin! Walek, jacior.
Nie mów tak.
Pumpkin! Travis Scott, gdzie jest klucz?
Chodź za mną.
Ufam ci. Myślałem, że użyłeś pomocy internetu, ale...
Nie no, musimy być legit.
Lekki.
Legit trzeba być.
Ej, zobacz! Lekutko.
Co jest?
Ty!
Co?
Nad mapą jestem.
Jak to?
Widzę McDonalda. Ej, jestem nad mapą.
Ja zrobiłem ragdola. Kręcę się.
Ja też zrobiłem ragdola. Ej, jestem nad mapą! Wydostałem się! Travis Scott, udostępniam ci ekran.
Ała! Jestem pod mapą.
Proszę cię. Jak pod mapą? Mieć nad mapę wejść!
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
Skaczę. Można chodzić po tym!
O, no co jest?
Ej, chodź tu, spójrzcie za okno. Tutaj, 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 tutaj.
<laughs>
Hej! Pumpkin! Ja już wiem, jak przejść tą grę, po co komu klucze. Ej, mam klucz!
Co?
Ej, mam klucz!
Jak to?
Bo jest za tymi drzwiami, gdzie jest ten gościu, ten phone guy. Ale ten, ale my tam się nie możemy dostać, nie wiem czemu. Ale mogę go wziąć przez ścianę. Brać klucz przez ścianę?
Oczywiście, że tak.
Dobra, biorę.
Ej, spróbuj te drzwi otworzyć teraz.
On jest do Manager's Office.
You're here.
We have to get to the exit.
Ej, bo podeszłem do niego, nie, nie musiałem otwierać drzwi, podeszłem do niego i powiedział, że musimy iść do exitu, chodź do exitu.
Dobra.
Otwarte! Otwarte!
Well, that's that. I owe you.
Hej!
Anyone else in there?
No.
Wyszłeś?
I don't think.
Halo?
Nie.
Jak nie wyszłeś?
No nie, no drzwi są zamknięte.
U mnie było otwarte z tamtej strony.
No serio?
Przeszłem grę, no.
Kurde, no!
Jeszcze raz, dawaj, jeszcze raz, bo ja to jeszcze raz chcę zrobić. Klucz jest tutaj, po prawo. Tutaj w tym miejscu. Nie mam pojęcia, jak tam się dostać. No jak dwóch będziemy wchodzić naraz, to się nie uda, wiesz?
Cicho.
Jestem na górze, jestem na górze znowu. Ha. O, drzwi są otwarte ogólnie cały czas.
No ale tamte nie są.
Ty! Co ty puszczasz? Nie, to nie...
To nie ja.
Słyszałeś to?
No! To nie ja byłem.
Wynocha! Wynocha! Co jest?
What the fuck?
Oni się chyba spodziewali.
Ja chyba tam nie wejdę, wiesz?
Mówisz, że aż tak? Ej, tu chyba Maka nie ma.
Jestem.
Jesteś?
Jestem.
To idź do Maka i zrób get out.
Idę do Get Out.
O, moja po... Nie, to nie jest moja postać. Ty, Barack Obama! Co jest? Malen... Malentiv? Malen... Malnotiv? Malnotiv. Make. Realistic walk and run. I promise.
Co?
Jones. O, tak wygląda John, nieźle. Starter charakter.
Johnny Sins.
Słyszę cię.
Słyszę, jak ktoś się drze, idę w tamtą stronę.
O, to dobrze, to dobrze, bo to John się drze chyba. Chodź. Pumpkin! Ej!
O! Czekaj, starter charakter.
Jesteś? O, no, ja tam byłem przed chwilą, no.
Ej, powiedz coś.
Mówię coś.
Bo nie wiem, czy ma starter charakter ruszył ten. Buzią.
Pumpkin. A ty coś powiedz na voice czacie?
Nyg.
To, to co?
<laughs> um, Umbrella. Cześć. A, coś.
Barack Banana.
A chciałem coś znowu powiedzieć, ale mam... Czekaj, wyłączę... Wyłączę voice chata lepiej. Chciałem powiedzieć, ale jesteś cza... Jaką?
Skaczę z mapy jakby co.
No spoko.
Aha, po prostu zginąłem.
Weszłem w drzwi.
Masz drążenie?
Jej, beczy za... Za noc piątą, a nie przyszedłem nocy pierwszej.
Chcesz coś powiedzieć na koniec?
Palę.